Mam 27 lat i uciekam od rodziców. Raczej już 28. Czyli remontujemy mieszkanie mojej babci, w którym to teraz ja będę mieszkać.
Z lekkim opóźnieniem, ale robimy balkon. Tak on prezentuje się przed metamorfozą i jest naprawdę mały. I oczywiście całość zaczynamy od wyczyszczenia całego balkonu. Był bardzo brudny. Jest on mały, więc wszystko, co do niego przyniosłam, jest trochę pomniejszone. Zdecydowałam się na dwa metalowe, czarne krzesełka z Ikea i stolik, a dokładniej pół stolika. Krzesełka przyszły w całości, więc nic nie musiałam składać, a nad stolikiem trochę się pogłowiłam, ale było to naprawdę proste i dość szybko to zrobiłam. Teraz czas na dekorację. Mi zależało na lekko francuskim stylu, więc mam sporo naturalnych dodatków, takich jak dywanik czy te piękne gliniane donice. Dodatkowo chciałam trochę światła, więc tutaj mamy lampeczki i przyszły mi na ratunek trytytki. No, kawaler musiał mieć posłanie, jest zadowolony. Dokładamy więcej dodatków. Uwierzcie, one tutaj zrobią robotę, no i roślinki. Zdecydowałam się na trochę ziół, no i kwiaty. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda wieczorem. Ja jestem po prostu zakochana i całe lato spędziłam na tym balkonie.